Nagrywam ten materiał na tydzień przed TGA, The Game Awards, imprezą, podczas której zostaną wręczone nagrody gry roku w rozmaitych kategoriach, łącznie z tą główną kategorią, czyli najlepszą grą roku 2025. I choć pewnie tak jak was interesuje mnie, jaki tytuł wygra w poszczególnych kategoriach i w tej głównej, to jednak zdecydowanie bardziej czekam na to, co zostanie pokazane w zapowiedziach i w zwiastunach tytułów, których będziemy mogli się spodziewać w roku przyszłym i kolejnych. Na te zwiastuny zawsze czekam najbardziej, na zapowiedzi czekam najbardziej, bo to jest zawsze ekscytacja tym, co może nas czekać w przyszłości i może jakichś bardzo interesujących gier, które już za rogiem albo za dwoma rogami lub trzema rogami lub rokami <laughs> na nas czekają. Zwykle, kiedy są takie imprezy, już jest taka świecka tradycja, że przygotowuję bingo, takie bingo, w którym dość optymistycznie, często humorystycznie, często tak z wielką nadzieją, niczym czasami niepodbudowaną, typuję gry, jakie mogą się pojawić. I ten materiał to jest taka zapowiedź bingo, tylko że jest to zapowiedź tytułów, które wydaje mi się mają rzeczywistą szansę na TGA się pojawić. Tutaj jest mniej śmieszkowania, a więcej realistycznych w miarę przewidywań, z których liczę na to, że choć część się sprawdzi. Wobec tego zapraszam serdecznie wraz z Zeldą mruczącą pięknie na zapowiedź zapowiedzi, <laughs> które mogą się pojawić podczas The Game Awards. Dzień dobry wieczór. Ja nazywam się Ryszard Chojnowski, znany tu i ówdzie także jako Ryslaw, prowadzący podcast Grysław i grający w gry od wielu, wielu lat i od wielu, wielu lat te gry sławiący. No i dzisiaj pomyślałem, że przygotuję zestawienie tytułów, które moim zdaniem mają szansę pojawić się na TGA jako zapowiedzi i zwiastuny. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego tytułu. Wydaje mi się, że najwyższy czas, abyśmy dowiedzieli się czegoś więcej o remake'u Maxa Payne'a. Firma Remedy zapowiedziała powstawanie tej odnowionej wersji już jakiś czas temu. Wiemy, że jest w pełnej produkcji. Sądzę, że TGA jest doskonałym miejscem, by pokazać to, jak ten produkt się rozwija i możliwe dowiedzieć się też, jaka będzie data premiery. Zwykle firma Remedy lubi na TGA przedstawiać swoje tytuły rok wcześniej przed wydaniem. Tak było chociażby z Alanem Wake'iem drugim. No i liczę, że podobnie będzie z Maxem Payne'em. Czy to oznacza, że dowiemy się także czegoś o Control 2? Ja bardzo, bardzo na to liczę. Gra Control, do której podchodziłem kilka razy, ostatecznie chwyciła mnie w swoje szpony bardzo mocno i grałem w nią z zachwytem i przeszedłem dwa razy. Control jest moim zdaniem doskonałym tytułem. Chciałbym rozwinięcia tego uniwersum, w zasadzie połączonego uniwersum Alana Wake'a i Control, więc liczę oprócz Maxa Payne'a odnowionego także na drugą część Control. To wszystko od firmy Remedy. Kolejny tytuł to jest gra, która moim zdaniem pojawi się niemal na pewno. Daje 90% na to, że dostaniemy zwiastun i zapowiedź rozbudowaną Phantom Blade Zero. To jest RPG akcji, który ma się pojawić na PlayStation 5 i PC. Fantastycznie wyglądający, Souls-like'owy gra, która zachwyca swoim projektem graficznym. Mam nadzieję, że zachwycać będzie także grywalnością. Chociaż w ostatnim czasie mamy eksplozję wręcz dalekowschodnich Souls-like'ów, to Phantom Blade Zero zdecydowanie wyróżnia się w tym tłumie i mam nadzieję, że to będzie gra, która mocno namiesza w przyszłym roku, gdyż spodziewam się, że właśnie w przyszłym roku się pojawi. Kolejne dwa tytuły pochodzą od Ubisoftu. Ubisoftu, który przeżywa ostatnimi czasy wiele problemów, delikatnie to rzecz ujmując. I można powiedzieć, że Ubisoft jest zarówno na celowniku graczy, jak i na celowniku potencjalnych kandydatów do przejęcia tej firmy. Ubisoft musi się bardzo postarać, żeby pokazać swoją moc i swoje możliwości i jak zrobić to lepiej w obecnych czasach niż odświeżyć dwie lubiane bardzo gry, dwie lubiane bardzo marki, gry, które swego czasu wzbudzały zachwyt i zapewne w rozumieniu Ubisoftu zachwyt ten będą nadal wzbudzać. Jeden z tych tytułów został zapowiedziany 4 lata temu i mowa tutaj o Prince of Persia Sands of Time, gra, która miała swoje problemy w tworzeniu. Najpierw zajmowało się nią studio w Mumbaiu, później została gra przeniesiona do Montrealu i wedle wszelkich prawdopodobieństw ma ukazać się do końca roku fiskalnego, więc TGA byłoby w tym przypadku doskonałym miejscem do zaprezentowania nowego zwiastunu lub też samej rozgrywki z odnowionego Księcia Persji, z odnowionych Piasków Czasu. Sam teraz ponownie ogrywam Piaski Czasu, uważam tę odsłonę Księcia Persji chyba za jedną z najlepszych, jeśli nie najlepszą w ogóle. Bardzo, bardzo tę grę lubię i chciałbym, żeby otrzymała jak najlepszy remake, jak najlepszą odnowioną wersję, która podkreśli jej zalety, schowa wady i pokaże grę w jeszcze lepszej perspektywie niż w 2003 roku. A drugi tytuł od Ubisoftu, o którym chodzą plotki od dawna, ale nie został oficjalnie potwierdzony, natomiast jest mnóstwo, mnóstwo doniesień, że ta gra powstaje i że też powinna pojawić się do końca roku fiskalnego 2025, czyli do 31 marca roku przyszłego. Jest to odnowiony Assassin's Creed Black Flag, czyli czwarta odsłona cyklu, Gra o piratach z szantami, z bitwami morskimi. Tytuł, który wzbudzał swego czasu wiele, wiele pozytywnych emocji i to jest gra, której Ubisoft bardzo potrzebuje, aby odzyskać może nie tyle zaufanie graczy, co taką dobrą prasę i milsze spojrzenie graczy na gry, które wypuszcza. Wydaje mi się, że Black Flag wśród wielu jest uważany za jeden z najlepszych asasynów. Ja tak nie sądzę, dla mnie najlepszy Assassin's Creed to jest trylogia Ezio, ale znam wiele osób, które uwielbia Black Flaga i pewnie ucieszyłoby się bardzo z odnowienia tej gry. Czyli sądzę, że od Ubisoftu dostaniemy dwie zapowiedzi, Księcia Persji i Assassin's Creed Black Flag. Choć chciałbym bardzo, żeby do tego dołączył Rayman, a kto wie, może także <laughs> drugie Beyond Good and Evil, bo to jest gra, która powstaje od ho, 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 ho. Dobrze, przejdźmy do kolejnego tytułu i kolejny tytuł to jest gra niezwykle ciekawie się zapowiadająca, ogłoszona już jakiś czas temu, ale wydaje mi się, że można by podkręcić zainteresowanie nią. Jest to gra Mudang. Jest to trzecioosobowy taki thriller akcji z elementami skradanki. Wygląda absolutnie oszałamiająco, jeśli chodzi o oprawę graficzną. I jeśli rozgrywka będzie równie dobrze pomyślana co grafika i fizyka, to tytuł ten ma duży, duży potencjał. Tak więc liczę na to, że dostaniemy teraz kolejny zwiastun, że dostaniemy datę premiery. No i bardzo czekam na ten tytuł. Wygląda atrakcyjnie, świeżo, wybuchowo, eksplozywnie, realistycznie, a jednocześnie z takim fantastycznym sznytem. Mudang, warto zapamiętać tę nazwę. A kolejna gra, która powinna pojawić się na The Game Awards w formie zwiastunu, to Metro 4. O nowej odsłonie Metra słyszeliśmy już od pewnego czasu, ale dosłownie przed kilkoma godzinami pojawiły się kolejne wycieki sugerujące, że Metro ma powrócić do Moskwy, że Metro ma mieć nowego bohatera, bardziej doświadczonego, jakiegoś weterana wojennego, że ma być gra bardziej zwarta, nie tak rozłożysta jak Metro Exodus, gdzie mieliśmy w zasadzie namiastkę otwartego świata. Tutaj te etapy mają być bardziej ze sobą powiązane i stacje metra niezwykle dokładnie i pieczołowicie odwzorowane. Bardzo mnie ten tytuł ciekawi. Nie mogę wam pokazać zwiastunu, więc widzicie teraz w tle cały czas Metro Exodus, natomiast sądzę, że Metro 4 jak najbardziej może pojawić się wśród zwiastunów pokazanych na The Game Awards. Kolejny tytuł, który jak sądzę pojawi się wśród zapowiedzi, to Exodus. Epopeja science fiction w stylu Mass Effecta, stworzona zresztą przez byłych twórców Mass Effecta, czyli Jamesa Ohlena i Chada Robertsona. To jest gra, która już była wcześniej pokazana, ale jako że premiera zaplanowana jest na rok 2026, To podsycenie zainteresowania nią może być bardzo dobrym pomysłem. Już na poprzednim zwiastunie gra prezentowała się ciekawie, choć można ją pomylić z Mass Effectem na sterydach. No i właśnie mam nadzieję, że takim Mass Effectem na sterydach będzie. Nie wiem, co się dzieje w studiu BioWare, może studio BioWare pracuje nad Mass Effectem kolejnym, może też Mass Effect zostanie pokazany. Wcale bym się nie zdziwił, no bo BioWare musi się odbić po ostatnich niepowodzeniach związanych wcześniej z Anthem i ostatnio z Dragon Age'em Veilguardem, więc bardzo dobrze byłoby uderzyć w znany rytm i w znaną melodię, którą tą melodią mógłby być Mass Effect. Kolejny tytuł, który moim zdaniem w końcu powinien się pojawić i w końcu z datą premiery, jest bardzo przeze mnie oczekiwany. Judas. Gra, która jest tytułem od Kena Levina, od autora BioShocka. Gra bardzo mocno klimatem do BioShocka nawiązująca, z tym, że historia ma dynamicznie reagować na decyzje gracza. I akcja toczy się w kosmosie, tym razem nie pod wodą, jak w przypadku BioShocka, lub nie w powietrzu, jak w przypadku BioShocka Infinite, a w kosmosie na statku kolonii, który leci do Proximy Centauri. No i cóż, Immersive Sim. Ja bardzo lubię imersyjne symulatory właśnie takie jak BioShock, chociaż BioShock to bardziej strzelanka, takie jak Dishonored, i mam nadzieję, że Judas będzie tytułem na miarę swoich poprzedników i chciałbym się dowiedzieć, kiedy ta gra wyjdzie, bo chodziły wcześniej plotki, że pojawi się w roku 2025, ale przez ten czas nic nie było, żadnych informacji dodatkowych. Dopiero niedawno pojawiły się jakieś wypowiedzi twórców, więc liczę na to, że dostaniemy zwiastun nowy lub jeśli nie zwiastun, to chociaż informacja o tym, kiedy Judas będzie mieć premierę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku. A teraz gra od naszych rodaków. Teraz, proszę Państwa, może nawet nie gra, a dodatek. Dodatek do Wiedźmina trzeciego. Tak, od pewnego czasu chodzą plotki o tym, że CD Projekt przygotowuje cichaczem dodatek kolejny do Wiedźmina. Dodatek, który miałby być takim pomostem łączącym Wiedźmina trójkę z Wiedźminem czwórką. Czy rzeczywiście tak będzie? Głowy bym nie dał. W zasadzie nic bym nie dał sobie obciąć. O, może pół centymetra grzywki. To obstawiam pół centymetra grzywki, że Wiedźmin trzeci DLC się pojawi, czy też dodatek kolejny do Wiedźmina się pojawi na TGA, bo raczej o Wiedźminie czwartym nic nowego nie będzie, ale taka zapowiedź dodatku do Wiedźmina trzeciego mogła być bardzo, bardzo ciekawa i sam dodatek mógłby być bardzo ciekawy. Jeśli będzie na poziomie Serca z Kamienia czy Krwi i Wina, no to będzie naprawdę fantastyczna uczta.
Kolejny tytuł, o którym chodzą plotki, to jest oczywiście kolejny God of War. Tym razem chodzą szepty o tym, że nasz Kratos miałby udać się z zimnej północy w gorące południe pod piramidy do Egiptu. Czy jest na to szansa? Sądzę, że szansa jest duża, natomiast nie jestem pewien, czy Sony pokaże cokolwiek teraz i czy rzeczywiście pracują nad takim God of War'em, choć wiele zdaje się wskazywać na to, wiele z przecieków i wiele informacji od branżowych wtyczek. Natomiast sami twórcy trochę studzą oczekiwania, choć liczę na to, że to studzenie oczekiwań jest specjalnie po to, by zaprezentować z jeszcze większym rozmachem nowego God of War'a na TGA. Zresztą może świadczyć za tym God of War'em statua, dziwny posąg, który pojawił się w Nowym Meksyku na pustyni i Geoff Keighley zrobił relację, czy też może umieścił na swoich mediach społecznościowych zdjęcie z tego dziwnego monumentu, dość strasznego, demonicznego i wiele osób tam się dopatrywało w tymże monumencie motywów egipskich. No, na pewno takim motywem są krokodyle, które tam są widoczne. Natomiast chyba Cory Barlog z Sony powiedział, że to nie jest związane z God of War'em, choć oczywiście mógł zmylić ślady. Ja mam teorię, że to jest jednak inna gra, bo to na pewno chodzi o jakąś grę. Na pewno chodzi o jakąś grę, jest to jakiś sposób zareklamowania tytułu przed TGA, zwłaszcza że ten jeszcze posąg świeci w nocy, więc tutaj możemy mieć do czynienia z czymś zupełnie nowym albo z odnowieniem legendy i wydaje mi się, że to, z czym jest ten posąg powiązany, to może być Elder Scrolls 6, czyli następca Skyrima. Czyli doszedł kolejny tytuł, który może się pojawić, chociaż tutaj to jest takie bardziej gdybanie, ale warto wspomnieć o Elder Scrolls 6. Kolejny tytuł, który mam nadzieję się pojawi, to gra, na którą osobiście bardzo czekam. Gra od Briana Fargo, RPG, steampunkowy RPG Clockwork Revolution. Gra, w której bawimy się czasem, gra, w której mamy bardzo interesującą taką steampunkową, parową estetykę. Ja bardzo lubię gry od Briana Fargo, w zasadzie nigdy się na nich nie zawiodłem. Tłumaczyłem nawet swego czasu Bard's Tale, więc czekam na ten tytuł.
Z nadzieją, że dostaniemy coś naprawdę interesującego, RPG, w którym będziemy mogli podchodzić do rozwiązywania sytuacji na wiele sposobów. Zresztą ostatni zwiastun zdawał się wskazywać, że grze tej blisko jest do takich symulatorów imersyjnych, coś a la Dishonored, i na to liczę, że będzie to gra w tym stylu i że będziemy mogli zanurzyć się w ten wiktoriańsko-steampunkowy świat z domieszką podróży w czasie, bo ja podróże w czasie bardzo lubię. No i na koniec musiałem to zostawić. Pewnie wielu z Was się będzie nabijać z tego, iż tytuł ten umieściłem, ale ja cały czas mam wielką nadzieję, wręcz przekonanie, że Half-Life 3 pojawi się w tym roku jeszcze w formie zapowiedzi. Nie mówię, że to będzie TGA, może to będzie przed TGA, chciałbym, ale TGA byłoby doskonałym miejscem, aby ogłosić to, że Valve pracuje rzeczywiście nad kolejną odsłoną półżycia. Informacje o tym, że coś Valve pichci, wyciekają już od długiego czasu. Mamy zmiany w kodzie silnika, mamy wypowiedzi aktorów, którzy podkładaliby głos, szczególnie pod G-Mana w ubiegłym roku powiedział, że spodziewajcie się czegoś w roku 2025. To jest, wydaje mi się, ostatni gwizdek, ostatnia chwila, żeby Half-Life 3 został ogłoszony, mając jeszcze taką wagę kulturową, bo jeśli po tak ogromnym zamieszaniu, jakie teraz jest w sieci, związane właśnie z Half-Life'em 3, jeśli nie doczekamy się ostatecznie zwiastunu i zapowiedzi tego tytułu, to nastąpi, wydaje mi się, duże rozgoryczenie. No ja sam będę smutny, powiem szczerze. I wtedy już Half-Life 3 nie będzie traktowany, nawet jakby miał kiedyś wyjść, to już będzie traktowany memicznie bardziej i żartobliwie, a nie jak tytuł, który rzeczywiście może się kiedyś ukazać. Przypominam, że na wiosnę przyszłego roku mamy premierę sprzętów od Valve'a, czyli Steam Machine i Steam Frame. Byłaby to świetna okazja do zaprezentowania także nowej gry, zwłaszcza że kiedy zajrzycie do Steama, to zobaczycie, że wśród produktów, które Valve opracowuje, jest Deadlock, gra sieciowa, są trzy sprzęty, czyli Steam Controller, Steam Machine i Steam Frame. I był jeszcze w zasadzie do wczoraj jeden projekt jako znak zapytania i on znikł, był. Czy to może oznaczać, że ktoś w Valve się zorientował, że to jest znak? W zasadzie wszystko teraz możemy odbierać jako znaki. Może za wyjątkiem tej statuły na pustyni. Ale tak, ja mam wielką nadzieję, że otrzymamy Half-Life'a trzeciego. Czy to na TGA, czy tuż przed TGA, raczej nie po, bo wtedy już będzie za późno i wszyscy będą zawiedzeni, że Half-Life'a trzeciego nie było.
No i cóż, to jest część typów gier, które sądzę, że mają sporą szansę pojawić się na The Game Awards. Zapraszam serdecznie na wspólne oglądanie. Wiem, że pora jest nieludzka, wiem, że pora barbarzyńska, bo to od pierwszej w nocy do chyba do piątej nad ranem będzie, z czwartku na piątek. Ale liczę na to, że się pojawicie i że będziemy razem przeżywać to wydarzenie. Jak już mówiłem, pal licho to nagrody. Ja chcę Half-Life'a trzeciego, ja chcę Bloodborne'a. Bloodborne też się pojawi w bingo na pewno, więc zachęcam do uczestnictwa w wydarzeniu. Możliwe też, że będę robić losowanie jakichś gierek, bo zobaczyłem, że mam mnóstwo wolnych kodów na gry rozmaite, więc wypadałoby je w ten czy inny sposób rozdać. I cóż, zapraszam serdecznie. Pewnie gdzieś tutaj nad moją głową będzie odnośnik do transmisji. Już teraz sobie ją wpiszcie do kalendarza. I zapraszam na kolejnego Grysława, zapraszam na transmisję, zapraszam na inne jeszcze materiały, które już niedługo u mnie będą. I dajcie znać w komentarzach koniecznie, co wy sądzicie o tych tytułach, które wymieniłem i jakie są wasze propozycje. Mogą być i śmieszkowate, mogą być takie bardzo na serio. Chodzi tutaj o wspólną zabawę, gry są naszą pasją, gry są naszym hobby, gry są naszym sposobem na życie i na bawienie się rzeczywistością, więc zapraszam serdecznie do komentowania. Dziękuję bardzo, bardzo patronom za nieustające wsparcie. Jeśli ktoś chciałby dołączyć do patronów, będzie mi bardzo miło. I cóż, żegnam się. Na razie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie. Pa, pa.